Dzień dobry, witam serdecznie i weekendowo. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania mojego kanału, do wchodzenia w zakładki społeczność. Tam znajduje się informacja o najświeższych promocjach, między innymi promocja nasza weekendowa trwająca do niedzieli, czyli dwa czytania w cenie jednego, czytanie roczne we wszystkich sferach życia oraz czytanie partnerskie rozbudowane. Więc zapraszam serdecznie. Tymczasem czytanko dzisiejsze, taka szybka rundka, będzie dotyczyło tematu, czy osoba, o której myślisz, ma wobec Ciebie szczere, dobre intencje. Wybierzcie sobie jeden z zestawów kart, standardowo opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy. Tam są po dwie karty, zaraz będziemy to sprawdzać, badać. Pomyślcie sobie o tej osobie, możecie sobie ją zwizualizować, przywołać w pamięci obraz tej osoby, no i zadać takie pytanie w myślach, czy ta osoba, możecie tam użyć jej imienia, ma wobec mnie szczere, dobre intencje po prostu. No i teraz zobaczymy, jakie ta osoba może mieć intencje. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie musi z każdym rezonować. Opcja numer jeden, moi drodzy, czy ta osoba ma wobec Ciebie szczere intencje? Prawdopodobnie tak, bo tutaj pokazuje się w karcie cesarzowej, jeżeli chodzi o kobietę, to taka kobieta uczciwa dosyć, może to być jakaś matka, przyjaciółka, kobieta sukcesu, taka bizneswoman, że tak powiem. Jeżeli się pokłóciliście, może to była wasza przyjaciółka na przykład, no i niestety poróżniłyście się w jakimś względzie, albo to była wasza żona, matka i tak dalej, to tutaj jest pokazane w piątce pucharów, że ta osoba żałuje, że jakby was straciła, straciła z wami kontakt, więc tutaj chciałaby na pewno ten kontakt odzyskać. I myślę, że w karcie cesarzowej ma jak najbardziej dobre intencje, takie przyjacielskie, serdeczne, bądź też jeżeli byliście, czy jeszcze jesteście z tą osobą w związku małżeńskim, to ta osoba najprawdopodobniej chciałaby ten związek odbudować. Jeśli byliście, powiedzmy, partnerami w biznesie, to myślę, że też jest tutaj możliwość powrotu do tego. Teraz opcja numer dwa. Czy twoja osoba ma szczere, dobre intencje wokół ciebie? Ta osoba jest dosyć zasadnicza, może mieć taki dosyć cięty język, bo ona się pokazuje w Królowej Mieczy i ona może być z trygonu powietrza, waga, wodnik, bliźnięta. Ewentualnie jest tutaj karta zodiakalnego byka, bo to jest papież, yy, także te znaki zodiaku mogłyby tutaj najbardziej wchodzić w grę. Jest osoba, która albo powiedziała za dużo, albo się odcięła, natomiast tak naprawdę jest to osoba o miękkim sercu, tylko tego nie pokazuje na zewnątrz i tutaj są jakby dwie opcje, czyli z jednej strony ta osoba chciałaby, <clears throat> żebyście się w jakiś tam sposób pogodzili, żeby było wybaczenie i żeby między wami było dobrze, ale może też być tak, że ta osoba owszem, chciałaby tego wybaczenia, chciałaby, żeby naprawić relacje, naprawić atmosferę między wami, ale chciałaby też już ostatecznie ten etap swojego życia zamknąć, czyli wybaczyć, zapomnieć, odciąć się od was, od was całkowicie. Nie ma złych intencji, chciałaby tutaj właśnie, żeby to wszystko się odbyło w sposób taki prawdopodobnie polubowny, jeśli to jest była partnerka, jeśli tutaj rozwód wchodzi w grę, koniec małżeństwa, to myślę, że tej osobie zależałoby na takim polubownym zakończeniu jednak tej relacji, czyli nie wchodźmy sobie w drogę, nie skaczmy sobie do gardeł, po prostu podajmy sobie ręce, ale raczej niech sobie każdy z nas idzie w swoją stronę. No i opcja numer trzy. Jak ta wasza osoba? Myślę, że ma jak najbardziej dobre intencje, tylko że tutaj może was traktować jak przyjaciela, przyjaciółkę, więc jeżeli to była osoba, którą wy chcecie do związku, to radziłabym o tym na razie przynajmniej zapomnieć. Bardziej jesteście dla tej osoby kimś takim do zabawy, fajnym kompanem, fajnym przyjacielem, właśnie przyjaciółką, tym bardziej, że tu jest właśnie ten rycerz pentakli. Znajomość powinna się rozwijać, może to jest znajomość stricte zawodowa, może możecie razem odnieść sukces, osiągnąć coś wspólnie pod kątem pieniężnym, zawodowym, ale myślę, że ta osoba raczej tutaj nie będzie, przynajmniej na razie, w najbliższym czasie chciała od Was czegoś więcej, więc te osoby, które pytały tu do relacji romantycznej, Wy się musicie liczyć z tym, że jest ktoś jeszcze w życiu tej osoby, że ona może mieć tutaj po prostu kogoś innego, więc tu y, może Was ciągnie do sytuacji trójkątowej, a osoba Was po prostu traktuje no, jako przyjaciela, przyjaciółkę, więc tu trzeba przemyśleć pewne sprawy, ale y, jako tako złych intencji ta osoba do Was nie ma. Dziękuję serdecznie, zapraszam na czytanka prywatne. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.